Shalom i dzień dobry. Zapraszam na serię wykładów Księgi Psalmów ze źródeł żydowskich i zrozumienie tekstu po hebrajsku. Zaczynamy z psalmem numer 1, omówimy werset, po hebrajsku pasuk numer 1. Ten werset brzmi po hebrajsku: Ashrei ha'ish asher lo halach be'atzat reshaim uvederech chataim lo amad uvemoshav leitzim lo yashav. Szczęśliwy jest człowiek, który nie chodził wedle porad niegodziwych i na drodze grzeszników nie stał i w posiedzeniach leniów nie siedział. Zwróćmy uwagę, że król Dawid, czyli autor Księgi Psalmów, opisuje trzy kategorie ludzi i każdą z nich należy unikać w innej, w unikalnej formie. Numer 1. Niegodziwi, po hebrajsku reshaim. Unikanie niegodziwych polega na niechodzeniu z nimi, jak w pierwszej części wersetu nie chodził. Grzesznicy, po hebrajsku chataim albo chotim, unikanie grzeszników polega na niestaniu na ich drogach, jak w drugiej części wersetu nie stał. A lenie, po hebrajsku lecim, unikanie leni polega na niesiedzeniu z nimi, jak w trzeciej części wersetu nie siedział. Słowo niegodziwi opisuje ludzi, którzy grzeszą intencyjnie lub z powodu lekceważenia i niedbalstwa. Słowo grzesznicy opisuje ludzi, którzy grzeszą nieintencyjnie, ale z powodu pożądania, obojętnego rodzaju tego pożądania. Natomiast słowo lenie opisuje ludzi, którzy nie grzeszą, ale również nic dobrego nie robią. Po prostu nic nie robią. Ta interpretacja słów pochodzi między innymi od jednego z największych mędrców XIX wieku, Rabbi Meir Leibusz ben Yechiel Michel Weiser, nazwany według swoich inicjałów Malbim. Rabin Weiser studiował w Warszawie, ale był rabinem Bukaresztu i później Königsbergu. A zwróćmy uwagę, że kolejność czasowników chodzić, stać i siedzieć w tym wersecie pokazuje pewnego rodzaju diminuendo, jak się mówi w muzyce, zmniejszenie. Chodzenie wymaga większego wysiłku niż stanie, a stanie wymaga większego wysiłku niż siedzenie. Czyli wybierając kolejność czasowników, najpierw chodzić, potem stać i potem siedzieć, to król Dawid chciał zwrócić naszą uwagę na jakiegoś rodzaju diminuendo. Wrócimy do zrozumienia, o co mu chodzi.
Ale potrzebny jest teraz krótki wstęp odnośnie jednego ze szczegółów gramatyki hebrajskiej. Po hebrajsku, jak i po polsku, zaimek lub rzeczownik jest zawsze przed czasownikiem. Na przykład wyraz ja stoję jest po hebrajsku ani omed. Ani oznacza ja, a omed oznacza stoję. W języku hebrajskim można jednak również zmienić kolejność słów i postawić czasownik przed zaimkiem lub przed rzeczownikiem w celu podkreślenia tego, co zdanie mówi. Jeśli powiem na przykład omed ani zamiast ani omed, to powiedziałem ja stoję zamiast po prostu ja stoję. Czyli postawienie czasownika przed zaimkiem lub przed rzeczownikiem dodaje nacisk i zwraca uwagę czytającego i więc funkcjonuje trochę jako wykrzyknik. Teraz ten wstęp o gramatyce jest ważny w związku z tym, że król Dawid w pierwszym wersecie Księgi Psalmów używa właśnie taki niuans gramatyki. Jeśli Państwo zauważyliście, pierwsza część tego wersetu jest napisana bez nacisku. Szczęśliwy jest człowiek, który nie chodził wedle porad niegodziwych. Natomiast druga i trzecia część wersetu są napisane z odwrotną kolejnością słów. Po drodze grzeszników nie stał. Czasownik jest po rzeczowniku. I w posiedzeniach leniów nie siedział. Z czasownikiem na końcu. To co próbuje nam król Dawid, co próbuje król Dawid nas nauczyć? To zwróćmy uwagę na sprzeczność wywodząca się z powyższych faktów. Kolejność różnych kategorii ludzi, niegodziwi, grzesznicy i lenie, ta kolejność tworzy diminuendo, zmniejszenie od najgorszego, czyli niegodziwi, tacy, którzy intencyjnie grzeszą, do najmniej złego, czyli lenie, którzy po prostu nic nie robią. To jest diminuendo, zmniejszenie, patrząc na kategoriach ludzi niedobrych. Natomiast struktura rzeczowników, przepraszam, struktura rzeczownik-czasownik tworzy odwrotne wrażenie, że autor próbuje kłaść większy nacisk na część drugą i trzecią niż na pierwszą, czyli raczej jest mowa o crescendo, zwiększenie, niż diminuendo, niż zmniejszenie. I jak to zrozumieć, że z jednej strony werset wyraża diminuendo, a z drugiej strony on wyraża crescendo?
To z tych powyższych faktów wychodzą dwie interpretacje. Numer jeden, że kolejność kategorii ludzi wyraża tą prostą interpretację, że najważniejsze to unikać tych najbardziej niegodziwych, nawet nie słuchać ich porad. Z kolei z leniami, czyli z tymi najmniej złymi w tym wersecie, wystarczy nie siedzieć w ich towarzystwie, czyli nie przebywać dużo czasu z takimi ludźmi. To jest interpretacja numer jeden, wychodząca z tych faktów, co widzieliśmy w tekście hebrajskim. Natomiast druga interpretacja odnosiłaby się do czasowników, jak też tłumaczono powyżej, że patrząc na czasowników widzimy crescendo, z najmniejszy nacisk na pierwszej kategorii ludzi do największego nacisku na ostatniej. Czyli przesłanie byłoby odwrotnie, że człowiek nie potrzebuje dużo upomnień i napomnień, żeby zrozumieć, że nie powinien mieć do czynienia z niegodziwymi ludźmi i dlatego król Dawid nie kładzie na to nacisku, ale z mniej niegodziwymi ludźmi, jak ci, którzy grzeszą, bo nie potrafią zwyciężyć nad pragnieniami, lub ci, którzy nie grzeszą, ale są leniami, więc nic nie robią, uniknięcie tego rodzaju osób wymaga większego upomnienia i dlatego na tę kategorię ludzi król Dawid kładzie nacisk większy przez czasowniki. Czyli ta sprzeczność, albo ten werset, znaczy nie albo, bo ten werset mówi, patrząc na rzeczowników, mówi w diminuendo, od najgorszego do najmniej złego, a w czasowników mówi, w sensie struktura czasownik-rzeczownik, mówi w crescendo, od najmniej niedobrych do najgorszych, no patrząc na gdzie czasownik podkreśla. Wydaje mi się jednak, że król Dawid intencyjnie napisał ten werset z takim dwuznacznym znaczeniem. Dlatego, że dla pewnych osób to pierwsze znaczenie jest ważniejsze. Im nie zaszkodzi przebywanie z leniami, ale muszą unikać bardziej niegodziwych osób. Ale są inne ludzie, dla których jest odwrotnie. Im nie zaszkodzi przebywanie z bardzo niegodziwymi ludźmi, bo ich odrzuca wielka niegodziwość. Natomiast przebywanie przez dłuższy czas z mało niegodziwymi ludźmi, na nich to źle wpłynie dla takich ludzi, na ludzie z tej drugiej z tego drugiego rodzaju, bo nie będą świadomi niegodziwości tych mało niegodziwych ludzi. I więc ta dwuznaczność w tym wersecie, kiedy się jego czyta po hebrajsku i zna się hebrajską gramatykę, ona jest intencyjna, bo każdy musi sam siebie znać i więc wiedzieć, czy dla mnie jest ważniej tak, czy ważniej inaczej. I może być oczywiście, że czasami tak, a czasami inaczej. Serdeczne pozdrowienia z Jerozolimy. Shalom.